Cześć widzowie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywam y, miejsca, y, te, które pisaliście mi w wiadomościach prywatnych, że chcielibyście, abym nagrał, czyli y, kościoły w naszym regionie, w gminie Koprzywnica. Y, więc y, czego się nie robi dla widzów, także zapraszam Was y, do oglądnięcia, a w każdym bądź razie w tym momencie jestem przy pięknym kościółku w miejscowości Łukowiec. Zapraszam Was na relacje z tych miejsc. Jest to kościół rzymskokatolicki w miejscowości Łukowiec, gmina Koprzywnica, położony w archidiecezji lubelskiej, w diecezji sandomierskiej, w dekanacie koprzywnickim. Jest to parafia pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Łukowiec miał trzystu mieszkańców i sto dwanaście gospodarstw o łącznej powierzchni około trzystu hektarów. Wśród obiektów fizjograficznych w okolicy wsi występują nazwy Błonie, Pola Dworskie, Pola Kliny, Pola Kocmysz, Pola Leszcze, Pola Łąki, Nadruki, Pola Zadębine, Pola Zaogrodzie.